Cześć! Dzisiaj zabieram Was na Majorkę, a konkretnie do miasta Sa Coma i znajdującego się tam hotelu splashworld Globales Bouganvilla. Jeśli zastanawialiście się, jak wygląda ten obiekt i czy warto się tam wybrać, to jesteście w dobrym miejscu. Od lotniska w Palmie dzieli nas około 60 minut drogi, a na miejscu wita nas maleńka recepcja, z której wchodzimy od razu na baseny. Niestety na wyższe piętra przemieszczamy się schodami. Jeśli chodzi o pokój, to jest on raczej niewielki i bez luksusów. Łóżko, lodówka, telewizor, klimatyzacja, kanapa, szafa bez drzwi i jak w naszym przypadku widok na ulicę, ale nie ma co narzekać. Brakuje jednak wody w butelce oraz mydła w łazience, ale możliwe, że jest to przez pandemię. Do dyspozycji mamy 3 restauracje, które działają różnie w zależności od posiłku. Śniadanie całkiem smaczne, jest duży wybór. Niestety jedzenie nakłada personel, przez co tworzą się czasem ogromne kolejki. Na terenie restauracji trzeba mieć maseczkę, którą można zdjąć już przy stoliku. Druga maleńka restauracja zaraz przy dużym basenie, raczej grillowa, serwuje też przekąski w ciągu dnia. Trzecia restauracja to Pizza and Pasta i tutaj jedliśmy większość posiłku. Jak widać, kolejki są ogromne, jedzenie jest przepyszne, a co najlepsze, picie można nadawać sobie samemu, a resztę nakłada obsługa, która uwija się też naprawdę błyskawicznie z zachowaniem najwyższych środków ostrożności. Główny basen jest naprawdę ogromny, z częścią dla dzieci i małym akwaparkiem. Leżaki niestety zajmowane są już z samego rana, a jak się okazało w nocy wyjazdu część zajętych była już o 3:00 w nocy. Z dostępnością leżaków jednak nie ma żadnego problemu, gorzej jest z parasolami, które się przy tej pogodzie na pewno przydają. Basen zamknięty jest od 19 do 10 rano, więc możemy korzystać dopiero po tym czasie, wtedy pojawiają się ratownicy. Przy basenie jest także bar, jedyny z dwóch, które się tam znajdują, jest tylko czynny, więc kolejki czasem są bardzo, bardzo długie. Część z akwaparkiem hotelowym jest otwierana o 10, wtedy otwiera się bramka i można sobie spokojnie zająć leżak, także jest to dobra opcja dla śpiochów. Atrakcji jest naprawdę cała masa, zarówno dla dorosłych, jak i najmłodszych. Pontony do zjeżdżania dezynfekowane są dosłownie co chwilę. Jest też kolejny basen i bar, w którym oprócz napoi można chwycić sobie owocową przekąskę lub sałatkę, a także lody. Serwowane są też burgery, hot dogi i tym podobne. I tutaj trzeba mieć już maseczkę. Teren hotelu jest naprawdę ogromny i pełen uliczek, w których nie trudno się zgubić. Przyznam szczerze, że za każdym razem, kiedy szłam, zawsze wychodziłam z innej strony, ale można się przyzwyczaić. Udaje się ostatecznie zawsze trafić. Są też dwa sklepy, spożywczy i wielobranżowy, w którym, jak widać, kupiłam niesamowity materac za 20 euro. Otworzył się też supermarket. W ostatni dzień mojego pobytu nie zdążyłam już go nagrać, ale ceny są podobne jak wszędzie, oczywiście zawyżone.
Wieczorami codziennie coś się dzieje, są atrakcje zarówno dla dzieci, o 21 zaczyna się mini disco, a później są różne pokazy, dla mnie nawet zaśpiewano 100 lat z okazji moich urodzin. I codziennie jakieś show się odbywa, na przykład jak tutaj widzicie pokaz iluzjonisty. Przy amfiteatrze, miejscu, gdzie odbywają się wieczorki, jest również otwierany na tą okoliczność bar. Do plaży, jak i do miasta jest około kilometra, ale nie ma problemu, jeśli nie chcemy iść na piechotę, to co 15 minut jeździ hotelowy, bezpłatny busik, który dowozi nas wprost na plażę. Zatrzymuje się zaraz przy Burger Kingu, gdzie również możemy iść w stronę miasta. Mniej więcej w połowie drogi jest również Carrefour, do którego warto się wybrać, żeby uzupełnić zapasy na przykład wody, a ewentualnie kupić jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. Plaża w Sa Coma jest naprawdę ładna i czysta, podobnie jak woda w morzu. A jeśli szukamy jakichś bardziej urokliwych miejsc, to wystarczy skierować się przy wejściu na plażę w lewo, przejść całą plażę do końca, nie jest to daleko i jest tam naprawdę sporo pięknych skałek, gdzie można porobić zdjęcia albo poprzebywać dosłownie w samotności. Kierując się za to w drugą stronę, czyli w prawo, idąc promenadą, możemy dojść do takiego półwysepku, gdzie znajdują się drewniane budki, gdzie oferują panie na przykład wycieczki rejsowe. Ja z okazji swoich urodzin skorzystałam z czegoś takiego i za 25 euro za osobę wybraliśmy się na 3-godzinny rejs łódką ze szklanym dnem, które oczywiście było oszukane, bo niewiele było tam widać, ale sama wycieczka była naprawdę rewelacyjna, bo widoki wynagradzały wszystko. Cudowna była również możliwość nurkowania, skakania do wody prosto z łodzi, a w międzyczasie obsługa karmiła rybki Pringlesami, także coś ciekawego, coś nowego. Sama wycieczka była naprawdę rewelacyjna i myślę, że jest to taki punkt, który warto sobie zaliczyć, bo nie jest to zbyt długa wycieczka, nie jest zbyt droga, a widoki naprawdę są oszałamiające i teraz Was z nimi zostawiam. Generalnie mam nadzieję, że wyczerpałam temat, jeśli chodzi o hotel. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, no i cieszcie się widokami.
There's a light on your skin, painted gold on your feet. If you're gonna lean into me, make sure you feel the heat. You can take what you want, but when you take it from me, I'll make sure that you fall upon the floor down to your knees. I'm not betting on a miracle to give me peace. I'm not asking for a miracle, just you and me.
I'm betting on a miracle. To give me peace. I'm not asking for a miracle. Just you and me. 'Cause it's never enough. So.